trzydziesty siódmy to już był wyścig, a wyścigi tu na tej ziemi organizujemy od ponad prawie trzydziestu lat. dwudziestopięciolecie obchodziliśmy trzy lata temu, było to później przerwa. Były przerwy takie związane ze sprawami stanu wojennego i, i, i te inne rzeczy się odbywały, a tak to eliminacje się tu odbywały dwa razy w roku. Jedną edycję mieliśmy w czerwcu, a drugą edycję mieliśmy we wrześniu. Ale z tego względu, że troszeczkę za monotonne to było dla zawodników, poszukaliśmy drugiej trasy, którą mamy w Korczynie koło Krosna i tam organizujemy z kolei teraz w maju imprezę, w ten długi weekend majowy, a tu we wrześniu z powrotem wracamy na ziemię sanocką. Są to wyścigi górskie, czyli musi być start na dole, a różnica poziomów musi być jakaś, żeby jednak na tą górę wyjechać.
To jest najprostsza i najtańsza chyba forma e, sportu samochodowego w Polsce w tej chwili, dlatego że są to wyścigi dwudniowe. Praktycznie potrzeba trzy dni czasu na to, żeby rozegrać eliminację Mistrzostw Polski i również Słowacji. E, Odbywa się to w ten sposób, że są dwa podjazdy treningowe oraz dwa wyścigowe każdego dnia.
Wczoraj była jedna runda, dzisiaj druga runda i z tych rund zawodnicy zbierają punkty do klasyfikacji ogólnopolskiej. Do tej pory jeszcze została tylko jedna eliminacja w Siennej, a do tej pory odbyły się zawody właśnie u nas w Korczynie, w Limanowej, w Sopocie i jeszcze mamy rundę właśnie na Słowacji w Banowcach,
Ten sport, no to bardzo fajna zabawa.
Ale szybka.
No bardzo szybka. Co przez mojego tatę w sumie zacząłem jeździć, bo on tam z osiem lat jeździł w wyścigach, także od małego byłem związany z samochodami. Myślę, że bardzo dobrze. Wczoraj zająłem drugie miejsce w klasie i trzecie w grupie, dzisiaj tak samo, chociaż dzisiaj zabrakło mi siedemdziesiątych sekundy na dwóch podjazdach do kolegi. Także nie jest źle.
Jazdím už päť rokov, začal som na malej formuli, teraz som prešiel, posledné dva roky jazdím na formuli tritisíc. Začal som preto, ma to baví, baví ma chodiť rýchlo. Táto trať je veľmi pekná, veľmi pekné prostredie, veľa divákov tu máte, ale nie je to trať pre Formulu tritisíc, je to skôr, je to veľmi pomalá trať a formula viac vyhovuje rýchla trať.
które organizujemy tutaj w Wujskim koło Sanoka czy w Korczynie koło Krosna. To jest bardzo duże przedsięwzięcie, prace trwają przeważnie pół roku, od pół roku się przygotowujemy z mniejszymi takimi różnymi sprawami, jak pozyskiwanie zgód, powiadomienie różnych organów, służb, a później już na sam koniec, no to dwa tygodnie przed, to już jest ciężka praca, ponieważ już spływają zgłoszenia, trzeba to wszystko przygotowywać, papiery kompletować dla członków Komisji Zespołu Sędziów Sportowych, którzy przyjeżdżają, dla sędziów, którzy sędziują te, te zawody. No trzeba powiedzieć, że zawody nasze sędziuje około stu pięćdziesięciu do stu osiemdziesięciu osób. Są to sędziowie, którzy stoją na punktach obserwacyjnych, czasami w deszczu, czasami w słońcu, tak jak dziś to widzimy, ale są to fanatycy sportów samochodowych, którzy chętnie tu przyjeżdżają.